Siemaneczko, moi widzowie. Dzisiaj będzie coś z Petsima. Będzie za chwilę update, więc sobie trochę pogramy na update'ciku. No za minutę update, więc akurat dobrze. Otwieram sobie jajuszka bez huge party, no i sobie spadłem. I gdzie sobie spadłem? Już chyba i tak nie zdążę sobie już pootwierać tych jajeczek. No i za chwilkę będzie update, no tu bym chciał sobie pójść, tylko no nie mogę. Za godzinkę będzie też coś z toileta, więc nie można przegapić. A z nafty to będzie no później będzie. Bo teraz na razie jakby, no nie mam czasu. No mam czas, ale no jakby są inne sprawy też w życiu, więc nie tylko to. No i za chwilę, no już powinien być w sumie update. A z jajek, które będę miał, po prostu pozbieram, po prostu zbieram sobie te jajka za no update, żeby zbierać tak, no nie wiem, ze 100 i dopiero móc, no dopiero móc sobie coś otworzyć, bo może coś lepszego akurat się drobnie. Typu lepszego, no to lepszego. Tu sobie jeszcze potwierajmy, póki jeszcze jest. Tam, no to się nie interesujcie, bo kolega tam coś wysyła głupotę. No nie wiem, na trzecie nic nie ma, więc okej. No bo już tej nie mam tych. No szkoda, już by się przydał. No już powinien być w sumie update, a update nie ma. No dobra, dobra, dobra. Czekamy. Oczywiście Huge'a nie mam, no chciałbym zdobyć, ale się nie da tego Huge'a. Na kilka godzin sobie, no zostawiam sobie telefon. Zbieram coconut crate, więc wpadnijcie też do tym. Tam też warto. No i właśnie, kupiłem sobie właśnie nową tą, jakby, co to robi? Ej, co ta skrzynka tak zapinkala? To chyba daje to, że po prostu pety są szybsze i mocniejsze.
No to fajne, no, Pet Search nie jest takie najgorsze. Myślałem, że będzie... Ale okej. Gramy sobie dalej, gramy sobie dalej. Czekam na update. Tego no oczywiście, no nie ma. Pety, no i to jest dobre. Magnet się nie przyda. Nie, może Treasure Hunter. Tu są strong pety. No właśnie, no co to? Pomyliłem się z update'em, czy jakby gdzie jest ten update, bo w Petsimie no to chyba normalne, że update'y no to on to w ogóle robi. Mniejsze o tamto. A sądzę, że no nie ma update'u. No i jest. We're resetting Pet Simulator. Please wait till net you. Okej, okej. Mnie wywali z gry? Chyba tak. Nie, no. Okej, wrzucił nas na Trading Plaza, ale nie wiem w ogóle po co. Bez jakiegoś konkretnego sensu mnie tu wrzuciło. No, coś tutaj było, ale ciekawego. Prison Cow. Rainbow, Great Deal. Ale mnie to nie interesuje. Color Gift. Juszka. Chef Monkeye jakieś. Diamond Gift Pack. Open for Diamond Reward. A kupmy sobie, otworzymy sobie taki jeden sobie otworzymy. Chciałbym zobaczyć, co to też jest. Otworzymy sobie taki jeden. No i gdzie jest ten Diamond Gift? Tutaj jest. O! Czy jak ja się dobrze nie pomyliłem, to mi dało to 150 tysięcy diamentów? No czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj. Ja to jeszcze, prawda, mity. Nie, no bo teraz do 18. Marnuję trochę gemy. Ale widać, że to po prostu tak no różnie daje, różnie. Więc to 75 tysięcy. No nie wiem, niby się to opłaca, niby nie. Mało ważne. O, tak, drogi jest. Ten spadł, on dalej rośnie. Okej. Jest gitara, tu widzę jeszcze Exclusive Classic Eggi. Więc nie jest wcale aż tak źle.
Nie jest aż tak źle, jakby mogło być. Co my tu jeszcze mam na tej trading? Ja sobie popatrzę na ten trading i zaraz. No dobra, jesteśmy na sobie battle, no na evencie chyba. Jak się nie pomylę, nowym świecie. No to jest chyba jakiś nowy świat. Jak się nie pomylę, chyba tak. Chyba tak, no nie wiem. Na razie to chodźmy sobie tutaj Blainapple zniszczyć. Kurde, no potek to w ogóle nie odpaliłem. No nie, bo tego jeszcze nie mogę. Tu odpalmy to, to. Nie, nie mogę. No to sobie zjedzmy. Jak tutaj coś, coś. No i dobrze. <clears throat> Lecimy sobie dalej z koksikiem. I czekamy na te jajka. Jak będę ich miał tak to nie wiem, może 80, to coś dropnę. Dropnąć takiego Titanica by było dobrze. No, sądzę, że byłoby dobrze. Zniszczmy sobie te Brainapples. To, no i otwórzmy sobie jeszcze. Tak w międzyczasie. Ile dostaliśmy? 40. Okej, wróciło się. Teraz następny. Gdzie to jest? No kurde, zgubiłem. Następny. Ile? 18 tysięcy. Słabo, słabo. Tym razem słabo. Nie oddało, ale nawet git. Ile? O, no to dało 15, 150 tysięcy, to się tak mniej więcej zwróciło, bo tak to ten opening to był słabiutki. No pierwszy no to dobrze poleciał, a drugi rzecz tak. No dobra, ja sobie zniszczę tutaj te Brainapple. A wy pamiętajcie, by zostawić suba i lajka i wam skipnę po prostu to, bo męczą. No to dobrze. No to dobrze, lecimy sobie dalej. Nowa kraina. Co tutaj zrobić? Gold pety. Okej, no to idźmy sobie tutaj szybko. Róbmy te głupie gold pety, tego po prostu nie lubię robić. No i gdzie to te pety? Tutaj je mamy. Shiny zrobił. Tu nawet git, o matko, ile tego jest. Nawet git. Zrobił się nawet więcej. Zadanie tu wykonane. Jak czytam line. No to